Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem dzisiaj w Bytomiu i zaczynam wędrówkę yy, śladem rzeki Bytomka. Rzeki o długości ponad dziewiętnaście kilometrów, liczonej najprawdopodobniej od ujścia kanału przy kolei wąskotorowej w Karbiu i aż do y, ujścia w Gliwicach, gdzieś tam przy Ligocie Zabrskiej, gdzie wpływa do Kłodnicy, rzeki, która następnie płynie do Odry. Yy, I tak, yy, nie jest bardzo, jest, może inaczej, jest bardzo ciężko znaleźć źródło rzeki Bytomki. To jest bardzo yy, troszkę niewdzięczna, niewdzięczna rzeka i jest wiele teorii, z którego ta Bytomka pochodzi, gdzie są, gdzie są źródła. Yy, ja dotarłem tak naprawdę do ulicy Jana Nowaka-Jeziorańskiego, w oddali widać przepust. I ten kanał, przy którym jesteśmy, prowadzi prosto do rozlewiska zwanego Staw Bączek, do którego woda wpływa ze stawu Brandka. A staw Brandka jest zasilany przede wszystkim wodą gdzieś tam deszczową, prowadzoną yy, kanalizacją i wpływa do stawu w dwóch miejscach oraz w jednym miejscu, najprawdopodobniej yy, troszkę dalej w lesie, gdzie jest wiele koryt, jak jest dużo gdzieś tam tej wody deszczowej, opadowej, to tymi kanałami woda jest prowadzona do tegoż stawu. Więc dzisiaj y, tam nie będę już niczego szukać, to na osobnym gdzieś tam materiale związanym ze stawem Brandka. Dzisiaj interesuje nas sama Bytomka i, no i przybliżone lokalizacje źródeł. Jako że z tego stawu Bączek nie ma ciągłości, jak widać, i ogólnie ten, y, te koryto jest puste. Ale w sytuacji, kiedy tam jest dużo wody, jak widać, są prowadzone tutaj węże, którymi płynie, płynie woda. I mamy tutaj jeden właśnie z początków rzeki Bytomka. Tak to tu wygląda. I w tym miejscu, tak jak powiedziałem, woda bezpośrednio wypływa tak naprawdę ze stawu Brandka. Teren bardzo ciężki, niedostępny, całe morze nawłoci kanadyjskiej. Żeby iść dalej, naprawdę trzeba się bardzo mocno wysilić. Zresztą ja zamierzam to zrobić. Tutaj łatwiej się dostać zdecydowanie od ulicy Jeziorańskiego. Jest tutaj do stu metrów do przepustu, nie ma z tym żadnego problemu. Tak więc co do teorii źródeł, na pewno nie Żabie Doły, bardziej właśnie Miechowice. Jedno ze źródeł to jest właśnie staw Brandka.
Tak więc idziemy. Pomalutku zbliżamy się do końca jednego właśnie z naszych pierwszych źródeł rzeki Bytomka. Ona tu przepływa pod ulicą Celną. Jak widać, dość szerokie koryto tutaj jest. Tutaj jest dawna fabryka prefabrykatów, zalana wodami, związana z kolejnymi naszymi źródłami, związanymi właśnie z wodą dołową kopalni Centrum. Zresztą zbiornik kopalniany jest po drugiej stronie tego nasypu. To jest właśnie jedno z głównych źródeł rzeki Bytomka. Zresztą jak widać tutaj tą rurą jakaś woda wypływa, na pewno jest związana z wodami dołowymi. Czy bezpośrednio właśnie z samym terenem fabryki? No być może, bo w sumie całkowicie by ją zalało. A jak widać, tej wody troszkę jest. No i musi gdzieś uchodzić. Więc tak to tu wygląda. Dochodzimy właśnie do pierwszej infrastruktury. Koryto się kończy. Woda jest tutaj odpompowywana i prowadzona już dalej gdzieś tam pod ziemią. Może nawet tutaj tą rurą. Więc jak już powiedziałem, Bytomka skrywa wiele tajemnic. No dotarliśmy do wspomnianego zbiornika kopalnianego, kopalni Centrum. Zresztą ona jest tutaj za tym drzewostanem. No i jeden, e, nazwijmy to, ze źródeł z początków właśnie naszej rzeki Bytomka. Ciężko tutaj zejść, dość stromo. No tak to tutaj wygląda, te wody kopalniane. Zresztą wyglądają jak wyglądają, niezbyt zachęcająco. To właśnie główna część, część wód zasilających z początku właśnie rzekę Bytomka. No i potem się wszyscy dziwią, że ta rzeka wygląda jak wygląda, ale skoro od samego początku już to jest takie paskudne, no to nie ma się czemu, czemu dziwić. Tu jeszcze jakiś podkład kolejowy. No dość to wstrętnie wygląda. Ale tutaj dobrze widać, jak ta woda dalej prowadzi, właśnie przepływa tym zbiornikiem. Ogólnie tam pod sam nasyp kolejowy, tam powinien być kolejny budyneczek i tam woda powinna być odpompowywana kolejnym właśnie korytem prowadzącym pod linię wąskotorową właśnie w Karbiu i tam woda odprowadzana do tego głównego już koryta Bytomki, do którego już będziemy teraz zmierzać. No i pokażę Wam oczywiście początek tego koryta, oficjalny początek całej rzeki i gdzie te wszystkie wyloty wylatują, jak to tam wygląda właśnie z tych, nazwijmy to, źródeł. No jesteśmy, jesteśmy już przy tej stacji pomp, co słychać, tu już doskonale widać te rury, którymi woda z tego zbiornika osadowego wypływa, jest kierowana do głównego koryta Bytomki. Tak prezentuje się właśnie to jedno z głównych źródeł tej rzeki. Gdyby ktoś miał wątpliwości. I w przeciwieństwie właśnie do tego pierwszego źródła, na którym na początku byliśmy, gdzie tam dużo zależy od okresu roku, od ilości wody, którymi właśnie z tego rozlewiska tam woda jest odpompowywana. Tak tutaj produkcja póki co idzie na okrągło i więc można powiedzieć, że to jest główne źródło, źródło Bytomki. I na pewno nie żadne żabie doły, a tutaj właśnie wody kopalniane kopalni Centrum, zbiornik kopalniany. Tutaj mamy tablicę, teren Zakładu Górniczego Centrum, osadniki wód dołowych, numer dwadzieścia osiem C jeden C cztery. Gdyby ktoś miał wątpliwości, gdzie jesteśmy. Tak więc e, kieruję się właśnie do centralnej części Karbia. Pokażę Wam te wszystkie wyloty tych kanałów. E, na początku oczywiście tego głównego koryta i będziemy kończyć materiał. Dotarliśmy do wspomnianej kolejki wąskotorowej. Ona przebiega dosłownie tutaj. Zobaczcie, mamy tutaj przepust, w którym woda wypływa z kanału. To jest właśnie wylot naszego pierwszego źródła, w którym rozpoczęliśmy wypad. No tutaj woda wygląda ohydnie, po prostu jakaś wstrętna breja. Też troszkę mimo wszystko zaskakujące, więc coś tam myślę, że na trasie musi się dziać, że ktoś coś tu jeszcze zanieczyszcza. No tak czy inaczej, to można powiedzieć, że jest to oficjalnie początek rzeki Bytomka. Tak jak wspomniałem na początku, są tak naprawdę trzy źródła. To jest właśnie wylot tego pierwszego kanału, o którym mówiłem, tego pierwszego naszego źródła pochodzącego niejako od stawu Brandka.
Ależ tu ślisko. Oj. Eee, tutaj w tej części nie ma problemu, żeby przejść, przynajmniej póki co. Ale pokażę Wam jeszcze to, co nas interesuje, czyli właśnie źródło tej rzeki. Ogólnie, jeśli chodzi o ten początek, w tej chwili ten poziom jest dość, dość duży, ale w okresach suszy tej wody tutaj jest właśnie bardzo, bardzo mało. I to właśnie wynika z tego, że tak dzisiaj widzieliśmy, że są poprowadzone węże od tego stawu Bączek, tego rozlewiska, które jest połączone właśnie z Brandką. I normalnie jak nie ma wysokiego poziomu wody, to tam żadnych węży nie ma i tam woda nie jest doprowadzana. Dlatego tutaj tej wody też jest dużo, dużo mniej. Zobaczcie, tutaj mamy drugi kanał. To jest najprawdopodobniej właśnie z tego naszego drugiego źródła, czyli ze zbiornika kopalni Centrum. Oczywiście troszkę tutaj teoretyzuję, dlatego że pewności, pewności nie mam, ale tamta woda również musi gdzieś wychodzić. No i myślę, że to jest właśnie to miejsce. Zobaczcie, ile tej wody tu przepływa. To jest na, i tak całą dobę. Tak więc wszystko wskazuje na to, że właśnie to jest ten główny zasób tej rzeki Bytomka, główne źródło i to musi być woda właśnie pochodząca z tego zbiornika kopalnianego. A więc mamy już dwa źródła. Ale zobaczcie, tu już ta woda jest dużo lepsza niż na początku. Tu już nie wygląda tak wstrętnie. I teraz idziemy jeszcze kolejne kilkadziesiąt metrów i dotrzemy do trzeciego źródła. Zobaczcie, to jest maksymalnie dwieście metrów od wylotu tego pierwszego kanału. Dlatego jak dla mnie to są trzy podstawowe źródła tej rzeki. Zobaczcie, tu, tutaj woda też naparza z dużą siłą. I to jest najprawdopodobniej woda dołowa kopalni Bobrek. Zresztą kopalnia Bobrek jest dosłownie, zaczyna się z dwieście metrów stąd, bardzo bliziutko.
Tutaj można zobaczyć jeden wylot, drugi wylot. No więc to tak a propos źródeł naszej rzeki, tej Bytomki. I tak naprawdę od tego miejsca można spokojnie iść dalej, właśnie brzegiem tej niemałej śląskiej rzeki. Tak więc zostańcie na dalszym materiale, idziemy dalej. I tym właśnie sposobem mamy ogarnięte wszystkie trzy główne źródła Bytomki, czyli właśnie pochodzące od stawu Brandka, choć to bardziej cyklicznie właśnie, od kopalni Centrum i od kopalni Bobrek. Tak więc to tak a propos tajemniczych źródeł Bytomki. Yy, nie jest to wszystko, tak jak powiedziałem na początku, proste, oczywiste. Trzeba sporo się natrudzić, żeby coś tam poszukać. A do tego dochodzą właśnie tak jak przy Brandce tutaj okresowe doprowadzenia wody. I to jeszcze bardziej utrudnia właśnie zlokalizowanie źródła, źródeł, a gdyby się chciało jeszcze więcej, to jeszcze poszukać źródeł stawu Brandka, to jest jeszcze, to jeszcze bardziej komplikuje całą sytuację. Ale tak to tutaj wygląda. Mamy trzy główne wyloty, trzy źródła tej rzeki, to więc źródła Bytomki w pełnej, w pełnej okazałości. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć!